Siemaneczko majstry. Dzisiaj się biorę za podbitkę, to znaczy już jest troszkę ogarnięte. Tutaj mój brachor robił, ale dzisiaj ma wolne. To nie będę mu tu się pierdzielał, niech sobie sam robi. A ja biorę się na, za najgorsze tu na, za ten narożnik. Przygotowałem sobie wszystko, żeby to zgrabnie szło, ale na pewno czegoś jeszcze nie, nie wziąłem. Robię podbitkę, nie myślałem o nadbitce. Nie wiem, jak to tam teraz z tym, z tą modą jest na co, ale czy podbitka, czy nadbitka. Troszkę tego stelażu. Na pewno trzeba więcej tego nakręcić, tych desek, czy listewek. Zrobiłem z deski calówki, pociąłem sobie takie tam pilarką. Nie wiem, czy to za delikatne nie będzie jak te... O. Też ciężaru nie ma, tylko chodzi o to, że co to się stanie za parę lat, bo przeważnie jak robię, to robię z łaty. Z łaty tam. Z łaty albo z tego, co zostaje po dachu. Bo tu oczywiście majster zaczął od dupy strony i najpierw robi podbitkę, a później dach. Bo chcę zrobić podbitkę, żeby już te rusztowania po prostu wyżej podnieść. Chociaż i tak było tańcowania z tym rusztowaniem. Najpierw były na szczycie, bo tu na szczycie ogólnie już mam zrobione. O, tylko tu zostało. Tu został ten trójkąt do wyrobienia. I tu robię łatę już, bo yy, tam z tamtej strony robiłem na deskach, ale były za wąskie, trzeba było tu coś dokręcać, mówię. Tu oczywiście idealne, idealnie wycięte. Tu widzę, że trochę chyba będzie trzeba to przekręcić. Wieje tu na tym narożniku. Niesamowicie. Dobra, to by może być tu osiemdziesiąt osiem z tego co pamiętam. osiemdziesiąt osiem.
Mm, ołóweczek osiemdziesiąt osiem. Ogólnie to od rana byłem ze znajomy. Znajomy był i robiliśmy tam drugi szczyt, ale nawet go się nie pytałem, czy chce być uwieczniony na YouTubie, czy nie. Mówię, odpuszczę sobie jak... Kurwa, ten ołówek to tak widać jak... Chciało, a nie mogło. Tnę nożycami. Jak jest ciepło, to da się to ciąć, nie pęka. Ale jak jest zimno, to trzeba uważać. Trzeba uważać, przepraszam. Dobra. Wkręta w zęby. Chociaż teraz to nie powinno się za dużo brać do ust. No ja źle mówię, kurde. Żeby ładnie zabrzmiało, no ale trudno. No i co żeś odpierdolił? Za długie, oj kurwa. No trochę. osiemdziesiąt osiem to osiemdziesiąt cztery i pół. osiemdziesiąt osiem to jest tam. Tylko nie wiem, czy to powinno wystawać za właśnie do deski okapowej, bo to jakby była już obróbka. Jakby była obróbka, to już bym było na gotowo, a tak to osiemdziesiąt cztery i pół. A tak to takie celowanie. Ale zobaczymy, no, co wyjdzie, no. Czy da to się zrobić przed, przed dachem, czy nie? To znaczy zrobić to zrobię, tylko czy nie będę później rozbierał, bo coś tam, albo docinał tam gdzieś szlifierką kątową. Teraz się wydało, że majster jednak narzędzia ma, nie wkręci, nie kręci wkrętakiem. Cholera. Staram się kręcić nie w te dziury, tylko między. Tak to się przerwać. Sęk. Też jeszcze kamerkę nie zgrałem ostatniego materiału. Gdzie te kurwa marne? I mam pięćdziesiąt minut. Także muszę to jakoś ogarnąć, żeby to Dobra. Ogarnąć to w te, w te minuty. W ten czas, czy jak to powiedzieć. Dobra, i tu teraz może być dłuższa, bo, bo tutaj zejdzie mi później osiemnaście, siedemnaście i pół. Bo osiemnastki kozły były. Krokwie znaczy się, krokwy, krokwie, nie wiem, krokwie ja mówię. siedemnaście i pół zejdzie. Jest to taka dłubaninka, ale ja wam powiem, że ja to lubię robić. Nie wiem dlaczego. Jak już jest przygotowane rusztowanie, to już fajnie idzie. Najgorzej to się właśnie dostać. Tu jeszcze nie mam przykręconej tej łaty, ale tu muszę coś właśnie siedemnaście i pół. Abyś wziął kątownik, to byś wiedział dokładnie, gdzie to wypadnie. siedemnaście i pół, to tu zejdzie dach. siedemnaście i pół. Tu zejdzie, tu zejdzie deska, to znaczy jakiś stelaż. Stelaże też robią z regipsów. Czyli tu bym musiał taką łatę wpierdzielić yy, odtąd dotąd łatę. O, i tu wtedy ten siding nawet wyżej. Wtedy ten siding mi wejdzie. Aha, tylko jak to kurwa przykręcę. Może od spodu? To się... O Jezu, od spodu najwyżej się jotko odkręci. Dobra. Coś takiego trzeba tu urzeźbić. <clears throat> Eee, no i i tak będzie niedobrze. osiemdziesiąt dwa to by były po skosie, ale to by trzeba dłuższe zrobić. Dobra, opierdol dziewięćdziesiąt. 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 Teraz się kąty pozaznaczę. Żeby to wyżej przekręcić. Lepiej to by pasowało pewnie tak. Przykręcić to tu będzie. I tu będzie. No, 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 no trochę za krótko by wyszła.
Ach, kurwa, jakie cięcie. Co to wyszło, co to? No kurwa, no zajebiście. No tak, i tu przyjdzie tu stelaż, te dobra. Tylko teraz kurwa muszę to jakoś przypierdolić na wkręta. I tu dotąd się zrobi, później tak, tak, tak. Dobrze mówisz, tylko jeszcze żebyś to mnie jakoś skręcił. Eee. No tak. Dobra. Skręcę to trochę tutaj jeszcze tych listewek do tych jotek do rzeźbie. I się znowu włączę. Dobra. Wszystko było, musiałem to rozebrać, to rozebrać. Bo tu musiałem, bo tu próbowałem przez to, ale mówię dobra, już odkręcę. Przewierciłem, tu dwunastka poszła w kręt. Tu poszła dwunastka po skosie. Jeszcze tu muszę coś wymyślić, a to za chwilę. W sumie to już bym musiał coś zrobić. To trzeba coś przypierdolić. Dwudziestkę. Cyk i już dwadzieścia. Kurwa, piątek, pięć i pół mi brakło. Trzy, dobra. Włożę tam. Tak. To wiertło też bym mógł mieć mniejsze do, do tych wkrętów. Ale trzeba jechać, kupić. Nie ma czasu. Wiercę to wszystko, bo to kurwa te deseczki trwają. Kurwa, jak kurwa jest. Nie za tygodnie.
Nawet siódemę wjebał, ale nie ma. No, dziesiątka to przesadnie. Eee, teraz tutaj. sześćdziesiąt, eee, dobra, sześćdziesiąt pięć. To nie brakło, sześćdziesiąt pięć. Właśnie muszę najpierw tu ten trójkąt obrobić, bo na tamtym narożniku zrobiłem tu już to, ten, ten spadek i wtedy tu nie można podetchnąć tego, tych paneli. sześćdziesiąt pięć. To później wam wytłumaczę, co to jest, bo też tego będę używał. sześćdziesiąt pięć. Ołówek, kurwa, dawaj. sześćdziesiąt pięć. Dobra. sześćdziesiąt pięć. Kąt jest, dobra. Muszę sobie tak przykładać, żebym sobie to wyobraził. Yy. No kurwa, nie motaj się, będą się śmieli z ciebie. Tu musi być. No niestety muszę tu... No ołówek w zębach, a jeszcze ołówka szukam. Muszę to robić przy... Tak, bo... Nie na oko akurat to, bo... To ładnie się schodzi później. Ale tak to ten kąt na oko to, to jest właśnie tylko kąt na oko. W ogóle to mi dużo ścinek zostaje. Tych paneli. Zaraz pójdziemy. Jak to wyszło? Co to wyszło? Cyki tu.
No tak, ale proszę na syf nie patrzeć, bo no bo się robi cały czas. No nie, wezmę tego flexa. Takie ścinki mi zostają. No ani z czterometrowych by nie wyszło, ani z trzymetrowych. To właśnie z trzymetrowych takie wychodzą. Ech, tu oczywiście wiało. To porwało, spadł, pęk. Brachol, może garaż będzie. Mówi, że weźmie sobie. Zobaczymy. Dobra. Idę po tego busika. Tu naustawiałem. Właśnie tu miałem robić. Tu miałem robić ten. To znaczy tu muszę jeszcze dzisiaj robić. Dzisiaj albo jutro. Tu już mam cały stelaż przygotowany. Mówię, robię z czego, co na budowie zostało. A wkrętarka to niech to będzie. Tam jest druga. A ty co? Że co? A, tu nie migają. No to co z tą baterią? No nie może się roz... Dobra, skosik sobie namierzyłem. sześćdziesiąt pięć do czterdziestu trzech. Zaraz zobaczymy, co ty tam namierzył. To udało ci się, no. Aha. No nie udało ci się zupełnie. No to by można było poprawkę zrobić.
Popraweczkę. Kurde, mam tam ten marker olejowy. Spadł. Kurwa. No i właśnie, no muszę iść po ten marker, bo nic nie widzę na tym. A tu jest. Ledwie co widać. To tu do zera. Dobra. Jest roz. A o, kwaśne deszcze przyjdą i umyją. To co ty żeś tu ułożył? Gdzieś tu się kurwa wadzi. O! To na razie nie jest. dwadzieścia trzy. dwadzieścia trzy. dwadzieścia trzy. Dobra. Mam piętnaście minut do, do nagrania, to znaczy piętnaście minut pamięci, jakby to można było powiedzieć. Eee, już wam tłumaczę, o co chodzi z tymi wieszakami. Chociaż ja się nie uważam za jakiegoś tam fachowca, bo jest ich dużo więcej. To znaczy fachowców to jest dużo, ale takich, co naprawdę się znają na robocie. Ja to jestem taki pan Grzebułka. Dobra, tak. siedemnaście i pół jest kozioł. Krokiew, krokwa. Tutaj ten deseczkę też mam na siedemnaście i pół uciętą. Tutaj to cokolwiek. Tu się odsunąłem. Nie wiem, czy to widać, mam nadzieję, że to widać. Odsunąłem się o sześć, czyli o to. Więc jeszcze trzeba tutaj dołożyć na środku stelaż. Wszystko podocinałem, żeby tu na wizji tego nie robić. Oj. Porozmierzyłem to po japońsku. Nie tu, nie tu, nie tu, tu. A ty kurwa. Dobra.
Jedno, drugie. To nie to, kurwa, badaj dziewi to. To też w sumie nie lepsze, no ale niech będzie, niech zostanie. Ta klapeczka o pięć centymetrów podniesiona według krokwi. Bo tu jeszcze musi mi podejść. Tu mi się jeszcze podejść jedna deska. To chyba to było. Zaimpregnowane w betonie. Zaimpregnowane w betonie. Tylko że tutaj... Aha, jeszcze muszę to teraz podzielić na pół. Załóżmy, że odtąd. Około trzydziestu trzech. A może tu, bo tam nie będzie widać. trzydzieści trzy. Może też to, dobra. Czy to jest fachowo wykonany stelaż pod podbitkę? Czy siding? Nie wiem. Także proszę może się aż tak nie sugerować tym, nie brać sobie tu wszystkiego, że on dobrze robił, bo może tak nie być. No i co? Troszeczkę by trzeba to strugnąć. No nie, no to, to jak to zaznaczę? Nie, to trzeba inaczej zrobić. Przy nadbitce pewnie jest mniej, nie ma takich kombinacji, ale nadbitki nie wykonywałem. Jak to jest tu? To jest krzywo jak chuj. Oj, rozmierzyłeś, ale po... coś po chuju. Już do oka, kurwa. Dobra, tutaj muszę zrobić ten sam myk. Naprawdę by się nagrało więcej.
Ale niestety to by mogło być. Szkoda tylko, że tego przez... Aha, no tak, mogę to tak zrobić. Najlepiej tak. Mogłem to przykręcić przed tym. Ale to znowu nie wiem jaki kąt. Tak to o. Kurwa, ciężko będzie to uciąć. Krótkie. A, chyba. Chyba nie. Nie będzie źle. Wiem, że to tak wygląda nie za ciekawie, bo to wszystko <laughs> na oko, kurwa. Ale no pasuje, no co ja poradzę, no pasuje. No się przypierdoli po skosie. No i to takie chwila, moment i tu pyk, dziesięć minut filmu i... Dobra. Chyba jeszcze... Nie no, muszę... Już tak kurwa w pod jak w kaczu. Chciałbym się na tym uwiesić, ale nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Majster waży siedemdziesiąt pięć kilo. Patrzcie, tu są moje nogi. To chyba wytrzyma pod te parę kilo sidingu. Dobra, no i teraz muszę okuć to wszystko, muszę tu zacząć odtąd jotkami to obtegować i chciałbym to dzisiaj skończyć, ale czy mi się to uda? No także musiałem przyjechać sobie dograć, jak to wyszło na koniec, bo oczywiście, oczywiście nie, nie nagrało mi się, albo się nie zapisało, albo była pełna karta. Tak to wyszło. Strasznie szumi na tamtych filmach.
Jako tako jest. A z folią na oknach stwierdziłem, że jednak będę, nie będę kładł tej struktury na razie, tego tynku, tylko wszystko muszę z, tutaj równo z tym pociągnę nożykiem. Zostanie najwyżej ta listewka, którą się później odrywa. I zostanie, no może to zejdzie. Już tu nie chcę to próbować za bardzo. Ale nie wiem, ciężko to będzie pewnie, żeby... Nie wiem, muszę to pozrywać wszystko. I... Albo to oderwę. I zostanie. To będzie później... Wiem, że to będzie nieładnie wyglądać, bo to niebieskie będzie widać, ale później do tego będzie lepiej się kleić przy strukturze. To na przykład taśmą tu przykleić. Chociaż to powinno być wszystko razem zrobione, ale brak funduszy niestety. Na dzisiaj to już by było tyle. Nie wiem jeszcze co tu, tu planuję, że będą zaślepki od y, tego. Tu od tej płatwi. I tu się cofłem z tym, ale może jakaś mądra głowa coś doradzi. Czy lepiej by było tu też jodką obrobić? No ja tu planuję zaślepkę zrobić z trzycentymetrowym kołnierzem. A tak to. Jutro pewnie będę dalej walczył. Także na razie ludzie, trzymajcie się. Do następnego.